Punkt ósmy. Mężczyzna może być obdarowany bezwarunkową miłością kobiety. Nie, nie może. <laughs> Koniec punktu. Nie ma co tłumaczyć.
Nie pokonałeś jeszcze smoka?
Misiu, jakieś butki by mi się przydały.
Nie ma tak. To jest za coś. Albo jesteś kawał byka i w umyśle kobiety jesteś samcem alfa gwarantującym ochronę, albo jesteś ogarniętym gościem zawodowo, albo jesteś sugar daddy, pełnisz jakąś funkcję. Albo jesteś tym dobrym chłopakiem, którego w pewnym okresie swojego życia kobieta wybrała za ojca i opiekuna. Beta, bankomat. Może być i tak. Jak ktoś lubi, jak ktoś nie potrafił, nie nauczył się, nigdy nie wiedział, jak zagadać, jak zdobyć kaczuszkę. I to było marzenie niespełnione. I teraz fajna dziewczyna troszeczkę <clears throat> przecho, może przesadzę,
Pardon, bitte, co proszę?
trochę bywająca w świecie, zechce go obdarzyć swoimi wdziękami i zbombarduje go seksem, to jemu aż po prostu oczami wypływa. Wiecie co? Jest tak zajarany, że wchodzi to jak w dym. I przyklepany. Małżeństwo, dziecko, dom, kredyt, pracuj. Może być i tak, jak komuś pasuje. Chodzi mi tylko o to, żeby jeszcze raz przekonać, że mężczyzna nie może być obdarowany bezwarunkową miłością. Jest obdarowany miłością za coś. Za odczucia, które wzbudza w kobiecie.